<laughs> Agunia, proszę, idźmy do lekarzy.
Tak. Tak, informacja jest, że mamy się tam znaleźć, bo oni już czekają.
I proszę, idziemy z panią Dorotką na planetę Virgo, do rodziny lekarzy, najlepszych specjalistów z dziedziny medycyny kwantowej. Jest to planeta wysokowibracyjna. Z daleka ją widać tak, jakby mieniła się w słońcu, jakby pani oglądała kryształ. Jak zbliżacie się już do tej kliniki, tam są drzwi tęczowe. Wchodzi pani i stoi. I znowu dusza wybierze sama. Jeśli pójdzie w prawo, pójdziemy uzdrowić jedną chorobę. Jeśli dusza wybierze w lewo, pójdziemy uzdrowić wszystko. Tu ona decyduje. My idziemy za nią. Klinika jest bardzo futurystyczna, nowoczesna, piękna.
Dusza się przez chwilę wahała. <laughs> Miałam takie. Dusza zastanawiała się bardzo mocno. Przy tym wejściu stoimy i dusza rozkminia, w którą stronę ma pójść. Natomiast y, widziałam wyraźnie właśnie taki moment tego zawahania i w ostateczności y, decyzja jest, idziemy w lewo. Już przemieszcza się tym korytarzem.
Pięknie dziękuję i gratuluję. Idziemy. O. Dobrze. Agnieszko, i pierwsze pomieszczenie, które tam będzie, tam będzie fotel, na którym ona usiądzie. Na tym fotelu z góry nad głowę zostanie spuszczona taka suszarka, jak kiedyś ondulacje były robione. I ona zacznie wirować w lewo. Zacznie ją uwalniać, wyciągać z niej wszystkie programy, które blokują, powodują, blokują uzdrowienie, nie pozwalają jej w to uwierzyć, że można. Wszystko jest w tej chwili z niej, jest uwalniana z tych przekonań, programów.
Jest. Dusza ma wielką wolę pracy. Cała się w tej suszarce schowała.
<laughs>
Jest kluczek, tylko kawałek wystarczy, ale dusza mówi nie, chce wyjąć wszystko. Ona cała weszła,
W końcu się pani uśmiechnęła, Boże, jak się cieszę.
się schowała w suszarce.
Zobacz tą duszę w tej suszarce.
Wszystko.
<laughs>
Weszłaś tam cała, kochana. Na pewno wszystko powyciągała, chcesz mieć sto procent pewności.
<laughs>
Okej.
Dobrze. I teraz suszarka się podnosi, pani wstaje i idzie z Agnieszką do następnego pomieszczenia. Tam stoi taka przeźroczysta tuba, gdzie pani wchodzi. Ona jest w pół stoi, w pół leży. Otwiera pani ją, wchodzi do środka, zamyka. I teraz z góry uruchamia się skaner. On idzie po całości w dół, skanuje, sczytuje wszystkie miejsca, te, które potrzebują uzdrowienia. Ta kapsuła jest przeźroczysta, więc panią widać, a ten skaner sczytuje wszystko to, co wymaga uzdrowienia. To jest informacja dla lekarzy.
Mm. Tak, mam bardzo taki bardzo dokładny obraz mm, organów wewnątrz ciała. Jest tak to prześwietlane tutaj mocno tym razem. Głowa, gardło tam zaczęte od tych punktów, natomiast bardzo wyraźnie pokazuje mi się Twoje organy wewnętrzne. Widzę osłabienie wątroby też bardzo mocno. Wątroba to emocje, trawienie emocji. Widzę takie miejsca, które są jasne, jest przepływ i takie zaciemnione, tak? Wątroba zaciemniona, trzustka. Jelita mi się pokazują takie momentami. Coś tam grzebią, gdzieś tam już pod spodem patrzę, taki mam zrzut, że gdzieś tam jeszcze coś jest sprawdzane, badane, skanowane. Energii, poczucie pewności.
Mamy. Otwiera się.
Pięknie. Teraz się kapsuła otwiera. Pani wstaje, wychodzi z tej kapsuły i idzie z Agnieszką do następnego pomieszczenia. Tam stoi stół. Wchodzi pani na ten stół, kładzie się, a Agnieszka idzie do pokoju obok. Tam czekają lekarze, żeby ich poprosić, żeby przyszli do pani. Poproś ich, Agunia. Jest gabinet lekarski.
<laughs> Mam taki zrzut, że wchodzę, otwieram. Halo, ktoś tu pracuje? Także spoko, już idą. <laughs>
<laughs>
Idziemy.
Fajnie. Witam się z Wami. Przychodzę do Was z bardzo wyjątkowym pacjentem i prosimy o uzdrowienie wszystkiego tego, co najbardziej potrzebuje uzdrowienia, wszystkiego, co możemy uzdrowić, co potrzebuje uzdrowienia. Jest Pani w rękach najlepszych specjalistów. To są pozaziemskie technologie. Ilu ich przyszło, Agnieszko?
Siedmiu. Siedmiu, poczekajcie, odwracają cię w ogóle, leżysz teraz na brzuchu. Chcą zobaczyć coś na początek, na plecach. Widzę, jak przez twój kręgosłup przeciągana jest taka świetlista nić. Chodzi o postawę życiową.
I opowiadaj, Agunia, jak możesz.
Bardzo precyzyjnie jest to przewiązywane przy każdym kręgu.
My się dostawali po kolei krąg po kręgu. Ta nić jest po kolei przeplatana i widzę to, jakby się wręcz ręcznie odbywało. W tym miejscu rzadko się to w taki sposób odbywa. Jest jakaś bardzo mocna precyzja. Tak jakby trochę ci się właśnie tą sytuacją w życiu rozwaliło. Mam takie poczucie, że ta nić jakby za zadaniem jej było trzymać cię w sobie. Takie
Żebyś znowu stała się jednością.
ma to coś wspólnego z płynem mózgowo-rdzeniowym. Rdzeń. Odwracają cię, leżysz teraz na plecach. Szykują cię do zabiegu. Widzę, jak szykują sprzęt. Podzielili się na grupy. Część pracuje przy głowie, gardle, część przy klatce piersiowej, a część pracuje przy twoim łonie. Mam taki właśnie zrzut jak z fotela ginekologicznego.
Teraz odbywa się to już kwantowo. Widzę dwie rzeczy. Widzę w ogóle, mm, widzę cząsteczki kwantów, które są rozkładane bardzo precyzyjnie w twoim ciele. Oni sobie je podają, umieszczają w twoim ciele w różnych miejscach. Ale te kwanty są wzbogacone jeszcze czymś. One mi się świecą też w taki specyficzny sposób. Oni sobie podają to z ręki do ręki, po kolei umieszczają to na różnych wysokościach twojego ciała. Część tej energii, która jest w ogóle teraz wymieniana w tych organach, narządach, widzę bardzo intensywną też pracę na macicy. Tam w ogóle mam taki zrzut akurat w tym miejscu, jakby cię właśnie wręcz otworzyli po prostu. Widzę, jak wyciągają też coś stamtąd.
Coś wymieniają. Ale przychodzi mi, że w pewnych miejscach właśnie twojego ciała energia, która utknęła, to jest energia tak zwanego tabu. Są różne tematy tabu na różnych wymiarach, na których funkcjonujemy. Ale początek jest zawsze tu na ziemi. Tabu, tematy zakazane. I one utykają w naszej energii, w ciele. To jest też bardzo ważny element, z którego biorą się choroby. Tematy tabu w rodzinach, w małżeństwach, wszędzie. Gdzie jak sprawdzają bardzo precyzyjnie twoje ciało.
Bardzo im dziękuję.
Tu jeszcze coś. Trzustka, wątroba. Widzę, jak skończyli, sadzają cię jeszcze. Pokazuje mi się, nie wiem, jakiś sprzęt, no rodzaj tam technologii. Cię podłączali do czegoś i teraz sprawdzali takie właśnie, czy wszystko jest okej. Jeszcze mała wymiana kwantowa do uzupełnienia.
Tutaj postaci, pokazuje mi się to w postaci po prostu rzeczywiście takiej energii kwantu, cząsteczek kwantu. Tutaj to wygląda tak, że nie wiem, część jest wymieniana, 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 wyciągana. W postaci kwantowej wygląda to, jakby wyciągali cząsteczki po prostu z ciebie, a wkładali świetliste. Widzę, jak one są opisane, te, które wkładają w ogóle. Są jakieś symbole na nich, znaki. Chodzi o umieszczenie i w, w funkcjonowanie po prostu w ciele. Każda z nich przeznaczona jest dla innej partii ciała, dla innego organu. Widzę, jak one układają się w twoim ciele. Jak są bardzo precyzyjnie rozkładane w poszczególnych partiach ciał, ciała. Mają inne kolory, inną wibrację, inne oznaczenie, inny kod zapisany w strukturze.
Piękną pracę wykonują, naprawdę piękną. Zapytaj się ich, Agnieszko, to co w tej chwili robią w ciele fizycznym tu, w trzy D, gdzie jesteśmy, ile potrzebujemy czasu na to, żeby te zmiany były widoczne?
Mówią, że zacznie się to od teraz, natomiast przychodzą mi trzy miesiące jako pełny proces do uzdrowienia. W tym czasie powinnaś zakończyć po prostu w pełni ten proces i zapomnieć o tej historii. Natomiast ma znaczenie to wszystko, co robisz od samego momentu, w którym właśnie zostałaś zmuszona do podjęcia tutaj działań w tym zakresie przez twoje wołające ciało. Czekajcie.
Dobra, kończymy, Gosiu, tutaj. Widzę, jak chodzi z stołu już pani Dorotka.
Pięknie. Tak. Dobra. To dziękuję wszystkim lekarzom za całą pracę, którą wykonali. Bardzo im dziękujemy. Pożegnaj się, Aga, z planetą. Żegnamy się i wracamy do naszej przestrzeni. Tą przestrzeń zamykamy.